W moim osobistym rankingu takich offroadowych koszmarów ten widok zajmuje pierwsze miejsce. I chyba każdy offroadowiec, który kiedyś miał podobne przygody, mam nadzieję mniej dramatyczne, marzył o tym, żeby móc cofnąć czas o te kilka sekund i nie popełniać tego błędu. Co się wydarzyło z tym samurajem, że skończył tak tragicznie? Czy można było tego uniknąć? No właśnie na takie pytania postaramy się odpowiedzieć w tym filmie, który poświęcony jest tym przykrym sprawom, tym wszystkim dachom, bokom, rolkom i innym offroadowym nieszczęściom, które zdarzają się w terenie.
To było straszne.
Dlaczego w offroadzie zdarzają się wypadki? Wiadomo, że samochody, które jeżdżą po szosie, najczęściej powodują kolizje i różne dziwne sytuacje z nadmiernej prędkości. Ale co się dzieje w terenie, kiedy na przykład jedziemy powoli, a i tak jesteśmy na boku? Dlaczego zdarzają się takie sytuacje? Czy one wynikają z trudności terenowych, czy może z tego, że samochody są niedostosowane, a może dlatego, że kierowcy popełniają jakieś podstawowe błędy i nie mają świadomości tego, jak jeździć w terenie. W tym celu, żeby zrobić takie eksperymenty naukowe, zakupiliśmy samurajka z klatką. Samurajek jest na wąskich mostach, czyli powinien się łatwo wywracać. Klatka gwarantuje nam bezpieczeństwo, a konkretnie Pawłowi, który został naszym pilotem doświadczalnym, kaskaderem.
No dobra.
Jeszcze jeden ząbek? Nie.
Nie, nie ma.
Zaczęliśmy od szukania takiego punktu, kiedy ten samochód zaczyna się przewracać. Obstawialiśmy, że wystarczy go podnieść na highlifcie do samego końca, no i się wywróci. No ale jak widać trzymał się bardzo dzielnie, także pomogliśmy mu troszkę wyciągarką. Akurat to było bardzo potrzebne, dlatego że wymagał delikatnego przeglądu, bo ostatnio coś tam pourywaliśmy. Także to jest idealna pozycja do tego, żeby robić naprawy w samochodzie.
Jakby dostęp do wszystkiego był zawsze taki prosty, to mechanika byłaby tak przyjemna.
Bo wolimy go położyć na boku niż kłaść się pod niego, bo nie mamy gdzie wymienić wałów, co?
No. Oczywiście, że tak, tym bardziej, że spadł śnieg. To <laughs> lepiej przewrócić auto niż leżeć na tym śniegu.
Ale często widziałem offroadowców, którzy tak serwisują samochody, co nie?
No bo to jest bardzo wygodne, nie musisz leżeć pod samochodem, do wszystkiego jest dostęp, ludzka pozycja. Według mnie świetny pomysł. Tak, jest dosyć stromo. Pasy są, kask jest. Będziemy robić kontrolowane testy.
Paweł, chciałbym ci jakby życzyć dobrze na drogę, bo ja już raz samurajem dachowałem, wiem, jakie to są przeżycia, nie polecam. Miałem przestawić samuraja, w sensie tak naprawdę nie jechałem nigdzie daleko, tylko miałem tak naprawdę z 15 metrów nim przejechać z górki.
I ja już tą górkę jeździłem 100 razy. Wsiadłem do samuraja, nawet pasów nie zapiąłem. Po prostu miałem tam zjechać, nic nadzwyczajnego. I w trakcie zjazdu tam było tak, że trzeba było lekkim trawersem wjechać w ten zjazd i on potem był pionowo w dół. Tutaj wjechał mi kołem na ściankę, w sensie wyrwał mi kierownicę z rąk, nie? W trakcie dachowania nie wiesz, co się dzieje. To jest na zasadzie takiej jasno, ciemno, jasno, ciemno. Nie widzisz, co się dzieje na zewnątrz. Widzisz wnętrze, widzisz słupki, a widzisz, jak ci pęka szyba, jak coś spada w aucie. Trochę takie zwolnione tempo. Dopiero jak już auto leży do góry nogami, się nie obraca, to szczaisz, aha, przeżyłem, wydachowałem i wtedy dopiero odpadasz od siedzenia i lądujesz. Jechałem bez pasów, ale w kubełkowym siedzeniu i przy sportowej kierownicy tak mega zaparty, że jak przestałem się obracać i byłem do góry nogami w aucie, to moja dupa się nie odkleiła nadal od siedzenia. Tak byłem zaparty mocno między kierownicę a fotel kubełkowy. I dopiero wtedy przez następne kilka dni miałem zakwasy całego ciała. Wszystkie mięśnie rąk, nóg, żebra, po prostu byłem tak się spiąłem w momencie adrenaliny, że po prostu przez następne 2 dni czułem wszystkie mięśnie. Wcześniej jak jeździłem, to miałem takie poczucie bezpieczeństwa, że te terenówki wcale nie są aż tak wywrotne, bo naprawdę jeździło się po trawersach, górkach i nigdy nic się nie stało. I wtedy mi to pokazało, że tak naprawdę chwila nieuwagi, ale to jest taka chwila była, że jak do tego doszło, nie wiem, i auto leżało na dachu, ale to były dosłownie sekundy. Także Paweł, powodzenia.
Właśnie, bo i ty Adam, i ty Patryk dachowaliście, ja jeszcze nie, dlatego dzisiaj mam swój pierwszy raz.
Samuraj jest na wąskich mostach, czyli jest o wiele węższy niż taki klasyczny samuraj i obstawialiśmy, że nawet takie delikatne pochylenia plus prędkość spowodują, że to auto się przewróci. Ale przez te wszystkie testy miałem takie poczucie, że samuraj chce nam udowodnić, że te wszystkie wypadki, boczki, dachy, rolki biorą się nie z winy samochodu, wąskich mostów, słabych opon, małego silnika i tak dalej, tylko właśnie z winy kierowcy, który nieodpowiednio jeździ w terenie. I rzeczywiście celowo robiliśmy naprawdę podstawowe błędy, żeby zobaczyć, kiedy go można przewrócić. I cały czas starał się powiedzieć, że to nie jest jego wina i on się tutaj nie wywróci, nie ma zamiaru tutaj dachować, nie wyroluje.
No nie przewrócił się.
Jakie to jest uczucie, tak jakby
Takie straszne, bo jakby ja już miałem wrażenie, że on się przewróci za każdym razem, kiedy się tak przełamywał, a potem jakby łapał przyczepność i się nie przewracał, tylko wyciągał i jechał do przodu. Ale już myślałem, że 3 razy będę leżał.
jest takie poczucie w środku, że jest bardziej dramatycznie niż na zewnątrz?
Oczywiście, w środku jest zawsze dużo gorzej. W środku to nawet mały trawers już powoduje taki stres, że o, już jest krzywo, już się boisz, a z zewnątrz to wygląda jak płaska droga. To zawsze tak jest. W środku jest zawsze dużo gorzej.
Teraz robimy taki eksperyment, który pokazuje, co się dzieje, kiedy zmieni się środek ciężkości samochodu, bo bardzo często pakujemy coś na bagażnik, na dach, wrzucamy koło zapasowe. Zanim chłopaki skończą, to ja powiem jakby przygodę, jaką miałem związaną właśnie z takim zagadnieniem. Mianowicie kiedyś w Rumunii jechaliśmy szosą, wracaliśmy do bazy. W samochodzie było 4 czy 5 osób, na dachu były bagaże. I była taka sytuacja, że niedoświadczona osoba, która kierowała, no miała przejechać 5 km, wystraszyła się samochodu, który wyskoczył z naprzeciwka, chciała skontrować szybko i tak dalej. I zrobiła to zbyt dramatycznie i zbyt szybko. I po prostu szybki ruch kierownicą spowodował, że Land Rover położył się na boku, naprawdę przy niedużej prędkości, na prostej drodze. No problem był taki, że byliśmy kilkaset kilometrów od domu, samochód był no troszkę poskładany, pęknięta szyba, no jakby nie dało się nim bezpiecznie wracać. No i właśnie na szczęście chłopaki mieli pewne ubezpieczenie i to auto wróciło na lawecie. Ale wtedy było dla nas wszystkich szokiem to, że na prostym asfalcie po prostu podczas jazdy do domu no, zbyt gwałtowne ruchy kierownicą spowodowały, że auto się położyło. No ale to jest kwestia właśnie tego, że nie pamiętamy o tym, że na dachu narzucamy różnych rzeczy, które powodują, że ta wywrotność jest o wiele większa.
A teraz do góry. Maciek, dawaj!
Co, jest mało komfortowo. <laughs> Co ma być? Trochę mnie pasy uwierają, ale chociaż działają, o.
Gaźnik się zalał. Jak się czujesz po twoim pierwszym prawdziwym boczku?
No, ciekawe uczucie, na pewno inaczej jak na symulatorze dachowania, bo stało się to tak nagle. <laughs> Fajnie, tylko trochę już pasy uwierają, jak się tak długo wisi. Ale wiesz, takie dziwne, bo tak jedziesz, nogi ci się odrywają od pedałów i tak nie wiesz, co się dzieje. Jak auto się przewróci, to przede wszystkim trzeba zgasić silnik, bo jakby to jest jego pozycja pracy właściwa, jak jest do góry nogami, to olej się wylewa i silnik można zatrzeć, także no jak się przewrócimy, to pierwsze co, to należy zgasić silnik. Dobra. Oj. No ja nawet nie wiem, jak do tego doszło, ale wypadła nam wajcha od reduktora. Nie wiem, czy on jest zapięty, czy on jest rozpięty.
Zapięty, dobrze jest, to samuraj, on będzie jeździł.
Takie rowy to nie atakuje się ich trawersem, tylko najlepiej jest jechać po prostu przodem, prostopadle do rowu, wtedy nie przewrócimy się. A przynajmniej bardzo mocno minimalizujemy takie ryzyko. Bo w tym przypadku, no to tak jakbyśmy jechali po krawężniku i nagle z niego spadli, tylko z takiego 1,5-metrowego krawężnika. Więc no musiał się przewrócić. Na rajdach, żeby nie przewrócić samochodu, a pojechać jeszcze takim trawersem, jeszcze nie robiąc asekuracji wyciągarką, że nie tracić czasu, to stosuje się taką praktykę, że pilot staje na progu, pas przyczepia do klatki i odchyla się do tyłu. W ten sposób przenosi środek ciężkości samochodu do wzgórza i oddala go od przepaści. Dzięki temu często udaje się przejechać górkę, trawers, bez przewrócenia samochodu.
Robiłeś tak?
O kurczę, wiesz ile razy? To stosowaliśmy tą taktykę już wielokrotnie. Ja generalnie lubię na progu jeździć, asekurować samochód, bo wiem zawsze, że jak auto poleci, to ja zeskoczę, a kierowca poleci na dół, więc dzisiaj role się odmieniły i niestety ja jestem w środku. No ale liczę, że Patryk z tą masą tak nas dociąży. <laughs> Nie no, wiadomo, że im więcej osób na progu, tym lepiej, ale już jedna osoba bardzo mocno zmienia naszą sytuację. Także to naprawdę taktyka, która działa.
Jak go puszczę, to się przewróci. Puścić?
Jeszcze nie!
Tu się płasko robi.
Te wszystkie niebezpieczne sytuacje robimy z ciężkim sercem, dlatego że kochamy tego samurajkę, tak jak każdą terenówkę, bo jesteśmy uzależnieni, jak widać na mojej bluzie, od terenu i napędu 4x4. A jak ktoś ma takie odpały jak my, to zapraszam do sklepu, gdzie można właśnie nabyć takie bluzy. Link do naszego sklepu znajduje się oczywiście pod filmem.
Łamiemy kolejną zasadę offroadu, czyli będziemy szarpać kinetykiem nie w osi, czyli po prostu auto jest pod kątem. Tak się nie powinno robić, bo po prostu kolejna go powinna podciąć i powinien się przewrócić. Przynajmniej takie jest założenie, bo już takie rzeczy na rajdach widzieliśmy, że auto szarpane na kinetyku w bok, które siedzi w kolejnach, po prostu unosi się druga część auta i no często się udaje, że zatrzymuje się ten samochód, ale no plan jest taki, żeby udowodnić, że tak się nie robi.
A teraz wysiądź i zobacz, co żeś narobił. Ale to nie szkodzi.
Spawanie jest moją pasją. <laughs> Nie no, po prostu niektórzy nie powinni spawać klatek bezpieczeństwa, gdyż ta klatka jest bardziej niebezpieczna jak bezpieczna. Odpadła podczas zwykłego boczka, tutaj była, to było jej miejsce. Jak widać, to było tak pięknie nasmarkane.
No może jakoś, no nie wiem nawet jakby, o może tak, o.
Chwilę grozy, naprawdę takie chwile grozy przeżyłem właśnie tutaj, gdzie teraz Paweł podjeżdża. Było bardzo zimno, był mróz i ja tutaj przyjechałem swoim nowym Jimny na Atekach. I właśnie gdzieś już prawie u szczytu tej górki straciłem trakcję, koła zaczęły się kręcić w miejscu, pod spodem był lód i czułem, że ten samochód zaczyna się zsuwać. Sobie wyobraźcie, co ja wtedy czułem. Mam nowe Jimny, warte teraz pewnie z 200 tysięcy, bo podrożały. I czuję, że jestem w dupie, no bo nie wiem, co zrobić. Do góry nie pojadę, zatrzymam się na hamulcu, to będzie się zsuwał do tyłu. I teraz jakby to była taka chwila głębokiego przemyślenia, jakby wszystkie moje zwoje mózgowe się spięły i mówią: Adam, wsteczny i kurna łeb do tyłu i jedziesz i patrzysz i nie przypieprz nigdzie w drzewa. Tak się po prostu spociłem w ciągu paru sekund, ale mówię, zrobię wszystko, żeby po prostu zjechać z górki. Na dole spotkał mnie jakiś kładowiec i mówi: widziałem, jak walczyłeś, obstawiałem, że wydachujesz. Ja mówię: dzięki stary, właśnie, nowym autem. I to jest jakby przykład takiej mojej głupoty, może zaufania temu, że mam napęd na 4, że mam w sumie terenowe opony, ale ta zima i ta górka mnie pokonała.
W tym samurajku jest seryjny reduktor, no i ta jedynka na reduktorze jest naprawdę szybka. Z tej górki to się dosyć szybko zjeżdża. W naszym zmotanym do rajdów mamy reduktor zwolniony, 4.16. To tam jest tak luksusowo, jadąc z górki to mam tyle czasu na przemyślenia, a tutaj <laughs> muszę się skupić, żeby na dół zjechać.
Sytuacja była prosta, że mieliśmy podjechać pod górkę, podbić pieczątkę. Także napędziłem samurajka ile się dało, tam chyba na trójce, na reduktorze wcinał pod górę. No i niestety trzeba było wjechać między dwa drzewka. Ja już wiedziałem, że to może się skończyć tak, jak się skończyło, ale mówię, no przecież nic się nie stanie. Tylko tak, duża prędkość, pewne luzy w kierownicy, no bo to samuraj. I pięknie się rozpędziłem, naprawdę szedłem pod tą pieczątkę idealnie, tylko w pewnym momencie wjechałem jednym kołem na drzewo. No i w tym momencie zrobiłem coś takiego, że samochód poszedł do góry, zaczął się staczać. Zrobiłem chyba ze dwa takie obroty, ale na szczęście leciałem po krzakach. I to było w nocy. I się okazało, że samuraj stanął na cztery koła, przywalił. Jedyne uszkodzenie, jakie było, to to, że po prostu pękła felga, to znaczy no, rozpadło się koło i to wszystko było ok. Moje doświadczenie były takie, że nawet nie zorientowałem się, co się wydarzyło. Jakby to się dzieje tak szybko, że jedyne, o czym pomyślałem, to żeby skulić łeb, no bo nie mieliśmy klatki w samuraju, żeby, nie wiem, no fotel po prostu mnie osłonił w razie czego jakby coś się wydarzyło. I od tego momentu cały czas planuję, żeby zrobić klatkę w samuraju i do tej pory się nie udało. Po dzisiejszych doświadczeniach jednak chyba Paweł też przyzna mi rację, że bez klatki nie jeździmy na rajdy, nawet lightowe.
Oj, oj, tutaj?
Tędy ogólnie się nie zjeżdża, bo jest prawie pionowo. Dlatego my tędy zjedziemy. Tutaj może się to skończyć dachowaniem przez maskę samochodu. Dlatego najpierw zjedziemy. <laughs> Poczekaj, bo tło mnie rozśmiesza, że kibicują mi.
Będziecie jako pasażerowie.
Nie!
Strasznie ślisko, jeszcze śnieg jest.
Będziemy spuszczać auto pasem na asekuracji od drzewa i używa się do tego takiego szerokiego pasa, zwykłego, szerokiego. Szeroki pas ma to do siebie, że on się nie wrzyna w drzewo, więc jakby nie rozwala drzew jak lina stalowa czy coś innego. I jeżeli ten pas owiniemy wokół drzewa, to ta siła tarcia, która się pojawia, powoduje, że jesteśmy w stanie utrzymać auto. Jeżeli to jest cięższe auto, typu na przykład patrol, a nie samuraj, to na przykład trzeba byłoby owinąć ten pas dwukrotnie wokół drzewa i nadal jeden człowiek jest w stanie go utrzymać i popuszczając normalnie spuszczać ciężkie auto w dół.
To jest patent znany z rajdów już, żeśmy nieraz się tak asekurowali, zjeżdżając ze stromych górek. Przynajmniej masz jakąś kontrolę nad tym, bo czasami te zjazdy są tak strome, że nawet zwolnione reduktory nie pomagają i wtedy stosuje się asekurację.
Pawełek, to w ogóle nie poczułeś tego.
No, ani trochę.
Puszczaj, Patryk, puszczaj.
Puszczony jest!
Gaz.
Samuraj jest na tyle lekki, że spokojnie można go trzymać na jednym owinięciu wokół drzewa jedną ręką i on nie spada. Tak, ten sposób jest znany chyba wszystkim offroadowcom, którzy jeździli bardziej wyczynowo i jakby to jest najprostszy, najbezpieczniejszy sposób do spuszczania auta z górki na asekuracji. Pas jest dużo bardziej wytrzymały od wyciągarki, a wyciągarka może się zerwać, może puścić hamulec na bębnie i wtedy auto leci. Takie spuszczanie na pasie jest naprawdę dużo bezpieczniejsze.
Bardzo ładnie to zrobiłeś. Dziękuję, że Pawełkowi się nic nie stało.
Starałem się, bo jednak lubię go, nie?
No teraz go podkręcimy, żeby zjechał bez asekuracji.
<laughs>
Jeżeli nie zahamuję w momencie kontaktu z podłożem, tylko dodam gazu, to nie przewrócę się.
Asekuracja pasem tak nam się spodobała i była tak bezpieczna, że postanowiliśmy zaliczyć jeszcze jedną bardziej stromą górkę, która Pawła troszkę przerażała.
Jest bardzo taki kopny piach, że cię będzie spowalniał. Nie napędzisz się jak na tej górce.
No nie wiem.
Jakbym miał tu przy sobie patrola, to bym zjechał.
Ale jest tak nierówno. No bo to wszystko jest trochę przysypane śniegiem i widać tą rzeźbę terenu, że jest tak nierówno i takie dołki są. I ten reduktor taki szybki w tym samuraju.
Nie lubię nim zjeżdżać z górki, już wolę się na bok przewracać.
Nie, myślę, że w ogóle bez asekuracji spokojnie by zjechał, byleby nie trawersował, po prostu w osi zjazdu i będzie ok. A asekuracja, no zobaczymy.
Tutaj oczywiście też nic złego się nie stało, bo po pierwsze była asekuracja, no może nie do końca, a po drugie to była jednak piaszczysta górka.
Piasek jest bezpieczny, bo jak zjeżdżamy po piasku z górki, to nawet jak zahamujemy, to auto po prostu przysiądzie, wkopie się w ten piasek, nie przyspieszy na tej górce. Także zjazdy na piasku są chyba najbezpieczniejsze.
Trzecia sytuacja, którą uznaję za niebezpieczną, zdarzyła się na pewnym rajdzie, kiedy byłem pilotem z Moty. No i rajd był dość trudny i był taki odcinek, że trzeba było dość stromo zjechać z górki i przejechać przez wodę i pojechać dalej. Ja wtedy biegłem z tyłu, kierowca zjeżdżając wiedział, że zjeżdżając trzeba dodać gazu, żeby nie walnąć przodem i żeby nie przewróciło samochodu. Ale co się wydarzyło? Wyskoczył mu bieg i jakby zjeżdżając z górki, no nie mógł dodać gazu i przywalił. Samochód stał, że tak powiem, pionowo i w pewnym momencie go przewróciło. No oczywiście rzuciłem się do wody, żeby zobaczyć, co się dzieje z kierowcą, no bo to jest chyba taka najgorsza sytuacja, kiedy jednak nie powinniśmy mieć zapiętych pasów, no bo normalnie podczas wszystkich boczków, daszków i tak dalej pasy są potrzebne, wszyscy się z tym zgodzą. Ale w sytuacji, kiedy wjeżdżamy dość pionowo w wodę czy w błoto, no może zdarzyć się taka sytuacja, że polecimy tak, że ta woda no po prostu nas przykryje i wtedy jakby największy problem był taki, czy kierowca da radę wyskoczyć, zanim się po prostu może utopić.
Ciekawe, czy teraz będzie łatwiej czy trudniej? Chyba trudniej. Za mną jest górka, z której nie udało mi się zjechać w sposób kontrolowany Toyotą.
Samo!
Górka jest stroma, jest gliniasta i jest bardzo śliska przez to. I jedynka na reduktorze w Toyocie, która jest bardzo wolna, w sumie nic nie zmieniła, bo koła nie miały trakcji. Po prostu jechałem jak na sankach, mimo że do połowy górki nie hamowałem. Potem przyhamowałem odruchowo, ale to wtedy i tak się nic nie zmieniło. Nie miałem możliwości skręcania, no nic nie mogłem zrobić, po prostu zatrzymałem się na drzewie, które jest na dole.
A ty hamowałeś?
No tak troszkę, tak już wcisnąłem, jak już było szybko, tak nacisnąłem, zacząłem, że nic się nie zmienia i...
A nie...
Ale masz fart. Chodź tu. Chodź tu, spójrz tu.
Ten podjazd jest bardzo stromy i śliski nawet latem, bo ja w czerwcu, kiedy było dużo bardziej sucho, wjeżdżałem ten podjazd patrolem i był dramat, bo ja tutaj podjeżdżałem na czwórce, miałem z 80 na godzinę w kołach, a auto jechało pod górę 10 na godzinę. Było mega ślisko, ale udało się podjechać. Ale wtedy to był czerwiec.
Sukces polegał na tym, że na dwójce on by tu nie wjechał. Tu chodziło o to, żeby koło się kręciło tak szybko, żeby tak rzucało błotem i gryzło, żeby w końcu wszedł. Jakbym trochę puścił gaz, zwolnił do 50 na godzinę w kołach, to bym od razu spadł na dół. Tu chodziło o to, żeby tam była wbita czwórka i czwórka do prawie 6000 obrotów i wjechał.
Z ciekawości pokażę, jak jeszcze dwa inne samochody podjeżdżały pod tą górkę i to już nie wygląda tak dramatycznie jak w przypadku Patrola, no ale łatwo zauważyć, że te samochody mają Simexy, co świadczy tylko o tym, że im bardziej agresywna opona w terenie, tym jednak gwarantuje większe bezpieczeństwo, przynajmniej przy takich podjazdach. Taką prawdziwą rolkę widzieliśmy ostatnio na prologu w Bałtowie. No wyglądało to dramatycznie, ale na szczęście po pierwsze jest to profesjonalna ekipa, która była naprawdę dobrze zabezpieczona. Kaski, pasy.
Nigdzie się klatka nie wygięła, nie pękła szyba, chłopakom nic się nie stało, bo mieli pięciopunktowe pasy, kaski, dobre siedzenia kubełkowe, jakby wszystko było tak jak trzeba. Nie było żadnych latających elementów w zmocie, nic co mogłoby gdzieś polecieć. Także no wyglądało to bardzo groźnie, ale tak naprawdę nie stało się nic strasznego.
No, żeby zobaczyć, jak to wygląda, kiedy auto jest bardziej amatorskie, postanowiliśmy wydachować Samuraja.
Trochę Maćkowi, naszemu mechanikowi jest go szkoda, bo obiecaliśmy Maćkowi, że jeżeli samuraj przeżyje, ale jeżeli przeżyje tylko i wyłącznie, to Maciek go dostanie, bo inaczej my byśmy go dali na złom. A tak to Maciek jeszcze coś z niego sobie wyrzeźbi, a no jego mina pokazuje, że chyba to nie pójdzie zgodnie z planem.
Przed dachowaniem dla bezpieczeństwa Samuraj został pozbawiony akumulatora, paliwa praktycznie nie miał, tak samo jak i oleju w silniku. Jedyne co zostało, to celowo graty w środku, żeby pokazać, co się dzieje z takimi różnymi rzeczami, które zostawiamy w samochodzie. Jeszcze raz zobaczmy, jak to wyglądało w środku. I tutaj specjalnie puszczę to w zwolnionym tempie, żeby można było podziwiać, jak pięknie lata szekla. I proszę sobie wyobraźcie, co taka szekla może zrobić, kiedy spotka się z ciałem pasażera albo pilota.
Myślałem, że będzie gorzej. Nie byłem do końca przekonany do wytrzymałości tej klatki. No poniekąd połamała się trochę ta klatka, ale prawda jest taka, że mogłaby komuś uratować życie ta klatka, no bo tak naprawdę nawet szyba nie pękła, nie? Nic się nie stało w kabinie auta. Ja dachowałem samurajem bez klatki i wiem, że to nie jest nic przyjemnego dachowanie w środku, a wtedy to była mała roleczka, jedna, a nie cztery, czy ile to było obrotów.
3,5.
No wolałbym dachować z klatką niż wtedy bez, nie? Niektóre auta są na tyle solidne, że tak naprawdę przy lekkim przewróceniu się takim na bok czy na dach, ale bez kilkukrotnego rolowania, Nie powinno się wiele stać. Samuraj jest na tyle lekki, że wszystkie nasze dachowania samurajem bez klatki i ten oryginalny pałąk wytrzymał. Ale na przykład stary Land Rover Defender przy dachowaniu to składa się na równo z słupkami, w sensie na równo z linią szyb, z maską, ten dach się tak przekasza, bo on jest aluminiowy, składany tam i to po prostu zero jakiegokolwiek utrzymania. Tak samo myślę, jakiś taki UAZ z dachem z plandeki, to po prostu śmierć na miejscu bez klatki jest.
Moim zdaniem wypadki biorą się nie z winy samochodów czy nie z winy terenu, ale jednak z naszego pośpiechu i braku doświadczenia. Także wszystkim życzę spokoju i takiego rozsądku w terenie, żebyśmy nigdy na własnej skórze nie musieli przekonywać się, jak wytrzymałe są nasze samochody. Wszystkie śmieci i wszystko, co wyleciało z tego samochodu, oczywiście pozbieraliśmy do worków, tak żeby żadnego śladu nie było.
Rozlało się. Sporo.
Odpali?
Odpali, co ma nie odpalić? To jest Suzuki.
Samuraj, nie? To jest samuraj. Nie po takich rolkach odpalałem.
Czek się nie świeci!
Spróbowałby.
Wentylator działa.
Samuraj! Nie da się tej bestii zabić.
Nawet nie dymi.
<laughs>
Samuraja już nie chcieliśmy bardziej męczyć, tym bardziej, że nowy jego właściciel był szczęśliwy, że to auto przeżyło nasze głupie testy. Także o własnych kołach wróciło do domu w objęcia nowego właściciela, który mam nadzieję będzie go traktował już o wiele lepiej niż my.